No a w takiej sytuacji chyba nie sposób nie powiedzieć last but not least. Tym bardziej, że mowa jest o kategorii dziennikarz zagraniczny publikujący na temat Polski, Polonii i Polaków, a laureatką jest nie kto inny, jak znana już Państwu na pewno Kasia Madera za regularne wprowadzanie na antenę B B C World News ważnych tematów związanych z naszym krajem. Warto dodać, choć pewnie nie muszę tego dodawać, bo Państwo są z nami już od tylu lat i to Państwo na pewno wiedzą, niemniej dodam, że Kasia jest pierwszą laureatką, która odbiera nagrodę po raz drugi, a poprzednio otrzymała ją w dwa tysiące piętnastym roku. Na scenę zapraszam Jakuba Płażyńskiego, przewodniczącego jury, i Wojciecha Szczurka, prezydenta Gdyni.
Witam Państwa bardzo serdecznie w Gdyni, w Muzeum Emigracji, miejscu powołanym do tego, by budować pomosty między Polakami w kraju i za granicą. Jestem bardzo dumny z tego, że ta nagroda, która nas tu spotyka po raz jedenasty, ma tak znakomitego patrona. Od śmierci Maćka Płażyńskiego już upływają kolejne lata, ale myślę, że jest to postać bardzo szczególna, nie tylko tu na Pomorzu, ale też w całym kraju. Osoba o niezwykłym autorytecie, a jednocześnie bardzo skromna. Osoba, którą dla tych, którzy go pamiętają, raczej mało mówiąca, ale zawsze, kiedy Maciej zabierał głos, były to myśli i zdania głębokie, mocne, pełne wartości. Człowiek, którego tak bardzo brakuje w polskiej polityce, biorąc pod uwagę jego prawość, uczciwość, bezkompromisowość. Myślę, że to zaszczyt dla nas wszystkich, że to właśnie Maciej objął, jest patronem tej nagrody i możemy wspólnie tutaj co roku spotykając się przypominać jego postać. Kiedy uświadamiamy sobie, że dwadzieścia milionów Polaków mieszka poza granicami kraju, otwiera się przed nami perspektywa z jednej strony wielkiego historycznego i społecznego, politycznego zobowiązania w stosunku do tej jakże ważnej i licznej grupy Polaków. Z drugiej strony otwiera nam się świadomość wielkiego potencjału. Potencjału, który z jednej strony jest potencjałem pomostów, bo chcemy, by Polacy poza granicami kraju dobrze wiedzieli o tym, co się w Polsce dzieje, rozumieli nie zawsze proste, nie, nie zawsze oczywiste wydarzenia, które dzieją się w naszym kraju, by na co dzień, poza zmaganiem się z codziennością, także znajdowali czas i, i, i część swojego zaangażowania, by żyć Polską i jej sprawami. Ale też mamy świadomość, jak wielki potencjał dla nas, tu Polaków w kraju, może wynikać z tego, że będziemy budować pomosty między Polakami w kraju i za granicą. Tutaj bez wątpienia kluczowe jest dobre dziennikarstwo i sposób, który przenosi rzetelną, kompetentną, profesjonalną pracę dziennikarską, przekładając ją na wiedzę, opinię, analizy. I taka jest nasza dzisiejsza laureatka, której zawdzięczamy bardzo ciekawy, ważny punkt, polski punkt widzenia na angielskiej ziemi, na Wielkiej Brytanii. Myślę, że takie dziennikarstwo sprawia, że polskie sprawy są lepiej rozumiane, ale też, że my w Polsce lepiej rozumiemy to, co dzisiaj wiąże się z zagadnieniem migracji. Ostatnie miesiące pokazują, że emigracja to coś, co nie jest procesem historycznym, ale także dotyka codzienności. Polacy otworzyli swoje serca. Pewnie nie ma w Polsce miasta, miasteczka, gminy, które nie przyjęły naszych gości z Ukrainy. Myślę, że to piękny, piękne świadectwo naszego zrozumienia dramatu te, wojny w Ukrainie, ale jednocześnie myślę, że znowu kolejny element budowania opinii o naszym kraju, prawdziwej opinii o otwartości Polaków i o wartościach, które są nam wszystkim bliskie. Myślę, że takie wydarzenia i takie momenty w historii zasługują także na to, by świetni dziennikarze opisywali to, co się dzieje dzisiaj w naszym kraju, budując z jednej strony zrozumienie tych złożonych procesów politycznych, a z drugiej strony budowali prawdziwy wizerunek naszego kraju. Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj wręczyć nagrodę Macieja Płażyńskiemu, tak znakomitej dziennikarce.
Można rzec, że najtrudniej jest wejść na szczyt, ale patrząc na pracę Kasi, mam takie silne przekonanie, że najtrudniej jest pozostać i utrzymać się na tym szczycie. To już jest drugi raz, jak możemy gościć Kasię u nas. I to jest nagroda za konsekwentne budowanie opinii o Polsce, pokazywanie Polski takim, jak ona jest i tak naprawdę wprowadzanie tematów dotyczących Polski na arenę międzynarodową. I to, za co dziękujemy, i to, co oczywiście prosimy nadal o kontynuowanie tej pracy, to jest rzetelne dziennikarstwo, pokazywanie, jaka ta Polska faktycznie jest, informowanie o tym, co się u nas dzieje i pokazywanie, jacy jesteśmy naprawdę. My nie mamy się czego wstydzić. Uważam, że no, Polska jest wspaniałym krajem, który trzeba pokazywać światu. I te ostatnie miesiące, lata pokazały, jak można ukazać Polskę przez różne pryzmaty. I, i to chyba w, również chodzi w dziennikarstwie, aby pokazywać i informować przede wszystkim w oparciu o prawdę, w oparciu o sprawdzone informacje i w oparciu o chęć właściwego przekazania informacji innym. I to, co staramy się nagradzać i to, co nam jako jury tutaj no, stawiamy sobie za punkt honoru, to jest docieranie do ludzi rozsianych po całym świecie poprzez dziennikarzy, których co roku doceniamy. Jedną z takich osób jest właśnie Kasia Madera, która dzięki możliwościom uczestnictwa w pracach i prowadzeniu B B C World jest w stanie dotrzeć do setek milionów ludzi. I tego, za to dziękujemy, tego życzymy, aby nadal utrzymać się na szczycie i kontynuować pracę. Bardzo dziękuję, zapraszam.
Po raz drugi. Nie mam słów. <laughs> Strasznie dziękuję, tak piękne słowa. Um, dziękuję jury, dziękuję organizatorom, którzy są, no, czuję się jak moja rodzina. No i oczywiście na pierwszym planie dziękuję rodzinie Macieja Płażyńskiego, świętej pamięci, bo to osoba, która no, pamiętał o osób jak ja. I chcę przypomnieć te słowa, jak Jakub powiedział na samym początku, jak pomóc ludziom jak my, bo jest nas wielu, <laughs> dwadzieścia milionów osób z pochodzenia polskiego dookoła świata. Więc jesteśmy, próbujemy być głośni, próbujemy tłumaczyć te bardzo skomplikowane sprawy w Polsce. Ja jako córka imigrantów Widziałam po ciężkiej pracy mojej mamie, jak trudno jest się przebić w innym kraju. I dzięki jej i dzięki moją ciężką pracą przebiłam się do jednej z najbardziej, no, najbardziej trudnej telewizji, mediów, żeby... No dziękuję, że jestem na, bo mówił Jakub tak pięknie, że jestem na szczycie. No, jest to ciężka praca. Mam odpowiedzialną niesamowitą. B B C World News ma oglądalność sto trzydzieści sześć milionów widzów dookoła świata. Moje dziennikarstwo na platformie B B C News ma dostęp do pół bilionów osób dookoła świata. To dla mnie jest niesamowite odpowiedzialność. Ja sobie zdaję sprawę z tego, naprawdę, ja to nie lekceważę. I to osiągnęłam ciężką pracą i dziękuję mojej redakcji, że daje mi takie możliwości, ale to dzięki mojego pochodzenia polskiego, że naprawdę patrzę, co się dzieje w Polsce, próbuję rozumieć, co się dzieje, bo to też jest skompliki-, skomplikowane. Czasy się zmieniają. Odkąd ja byłam małą dziewczynką, przyjeżdżałam tutaj zwiedzać dziadków, bardzo się zmieniły tutaj czasy i tłumaczyć to, żeby to było w dalszym ciągu um, zrozumialne dookoła świata, to dla mnie no, to jest w moim sercu. I teraz ostatnio, jak byłam podczas tych pierwszych dniów na granicy polsko-ukraińskiej i widziałam to, co się dzieje i jak Polacy otworzyli serca i domy dla tych wszystkich emigrantów, którzy, uchodźców, którzy uciekali z Ukrainy, to naprawdę to są momenty, które po prostu nie zapomnę do mojego końca życia. Strasznie dziękuję i dziękuję raz jeszcze, bo to rzeczywiście pomaga. Taka nagroda pomaga. Dostałam to pierwszy raz i moi redaktorzy naprawdę no, byli wzruszeni tym, że pamiętacie o nas. Ja jestem wzruszona. Dostać to po raz drugi to nie mam słów. <laughs> Dziękuję strasznie.
Pani Kasiu, to proponuję na moment panowie, żeby zaprosili panią Katarzynę do tego pamiątkowego zdjęcia i za chwilę oczywiście zakończenie naszej ceremonii, które, w którym to momencie zaproszę na scenę wszystkich laureatów, przedstawicieli jury, rodzinę Macieja Płażyńskiego. Państwa oczywiście proszę o pozostanie na scenie. Bardzo proszę, bardzo proszę, ostatnie pamiątkowe, tradycyjne zdjęcie.
Ponieważ to jest zawsze w pewien sposób skomplikowana logistycznie operacja, bardzo proszę o to, by Państwo wypełniali polecenia fotoreporterów. To oni wiedzą, co im się mieści w kadrze. Szanowni Państwo, a my oczywiście w tym czasie żegnamy naszych widzów internetowych. Dziękujemy, że Państwo byli z nami podczas jedenastej edycji ceremonii wręczenia nagród imienia Macieja Płażyńskiego za dziennikarstwo najwyższej próby. Dziękujemy Państwu bardzo. Do zobaczenia za rok.